Siemka, jako iż są święta i każdy nagrywa jakieś filmy, w którym składa wam życzenia w mniej lub bardziej wyszukany sposób, ja nie będę inny. Życzę wam, abyście za rok przy wigilijnym stole spotkali się w tym samym składzie oraz żeby było co na ten stół położyć. Chciałbym też pozdrowić Olcię, jako iż ta bardzo prosiła i życzę jej smacznego barszczu z dwoma łyżkami. Dziś po południu ukaże się odcinek Far Cry, także zapraszam też do oglądania. No i udanych prezentów, trzymajcie się, no i cześć.